Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii WWE 2K25 Universe Mode. Zaczynamy od Sonyi Deville, która tutaj się pojawia na NXT. Tydzień temu widzieliśmy, jak Sonya Deville zaatakowała Sol Rucę po jej walce na NXT. Jeśli chodzi o atak Sonyi Deville, Sonya Deville po prostu czuje, że to ona jest tutaj najlepszą zawodniczką na NXT, to ona powinna być w tym momencie NXT Women's Champion. Sol Ruca jest jedynie mistrzynią przez to, że podczas tego Fatal Five Way, który widzieliśmy na Heatwave, gdy Sonya Deville próbowała przeszkodzić, żeby to przypięcie się nie wydarzyło, to wtedy sędzia był na jej drodze i jej przeszkodził. Przeszkodził jej z tym, by właśnie są przeszkodą, ale mamy tutaj Sol Rucę. Sol Ruca, która tutaj pojawia się, nowa, w sumie nowa, no po części można powiedzieć dalej nowa oczywiście mistrzyni NXT, pierwsza w historii mistrzyni NXT. No i Sol Ruca ma tylko po prostu jedno pytanie dla Sonyi Deville. Czy ten atak po prostu znaczy, że Sonya Deville chce walczyć? Bo dla Sol Ruki nie jest to żaden problem, żeby bronić ten pas. Jest mistrzem nie po to, żeby ten pas trzymać i nie bronić. Ona jest tutaj mistrzem po to, żeby ten pas bronić i dla niej nie ma problemu, żeby walczyć. Jeśli tylko Sonya Deville chce walczyć, mogą walczyć i myśli, że najlepsza możliwa arena i najlepsze miejsce na to to jest Great American Bash, czyli następny Premium Live Event NXT, więc prosta, może być proste pytanie, prosta odpowiedź. Czy Sonya Deville chce zawalczyć o pas NXT Women's Championship? I Sonya Deville zgadza się, a w tym momencie Sol Ruca popełniła największy błąd w jej karierze, bo może jest pierwszą mistrzynią NXT Women's Champion, ale będzie też najgorszą mistrzynią w historii NXT. I w pierwszym pojedynku na dzisiejszym NXT zobaczymy w akcji Swerve'a, więc Swerve, który zadebiutował na Heatwave, tam dał radę pokonać Ridge'a Hollanda. Teraz tutaj, no szkoda, że ma ten napis AEW World Champion, nie ukrywam, ale postanowiłem, że pobiorę nową jakby postać Swerve'a, bo tamta postać była ok, ale ta jest troszkę lepsza. Myślę, że lepiej po prostu ogólnie wygląda Swerve Strickland, więc no też wiadomo, że jakby ta gra dalej jest no bardzo świeża tak naprawdę, bo dalej nie ma 2 miesięcy, więc wiadomo, że będą takie nowe, może być te postacie się pojawiać, które będą coraz lepsze, coraz lepiej wyglądać, a to właśnie też Swerve'a pobrałem właśnie tutaj nowego, który myślę, że właśnie lepiej wygląda niż ta pierwsza, może powiedzieć jakby pierwsza postać, pierwsza wersja, którą mieliśmy na NXT Heatwave. Jedynie właśnie szkoda, nie ukrywam tego AEW World Champion, że on pisze najwyżej attire, bo ma dwa attire, najwyżej to drugi attire będę musiał mu używać, a już mniejsza o to, więc Swerve, jego pierwszy teraz pojedynek będzie na NXT na tygodniówce, tak jak już właśnie mówiłem, wygrał na Heatwave z Ridge'em Hollandem, a dzisiaj go zobaczymy po raz pierwszy w akcji na NXT na tygodniówce. I mamy już Swerve'a w ringu, więc teraz pora na jego dzisiejszego rywala w tym jego pierwszym pojedynku na NXT.
I jego rywalem będzie Ashante Thee Adonis. Nie ukrywam, że przez chwilę mi tak zdziwiło, że tam pisało Be Fabulous, aby od B-Fab, jakby to miała B-Fab wchodzić, no ale to jest Ashante Thee Adonis. No i jak wiemy, w rzeczywistości to jest na pewno walka, która ma historię, bo mieliśmy kiedyś taką frakcję na NXT jak Hit Row, gdzie właśnie między innymi w tym Hit Row był Top Dolla, była też B-Fab, ale był też Swerve jako Isaiah Swerve Scott i też był Ashante Thee Adonis, więc mamy dwóch zawodników, którzy razem w rzeczywistości byli swego czasu w jednej frakcji na NXT. Tutaj zobaczymy ich w akcji, więc myślę, że na pewno ciekawe tutaj starcie, tak mówię, właśnie dwóch zawodników, którzy mają, jeśli chodzi o rzeczywistość, na przykład swoją oczywiście historię. I będziemy mogli rozpocząć ten pojedynek. A więc pierwszy pojedynek Swerve'a właśnie na NXT i jego rywal Ashante Thee Adonis. Możemy rozpoczynać też pierwszy pojedynek tutaj w dzisiejszym odcinku. Chain Wrestling na sam początek. I Swerve ten Chain Wrestling na początek wygra i wrzuci tutaj do narożnika Ashante Thee Adonisa. A nie zobaczymy tutaj żadnego uderzenia od Swerve'a, za to zobaczymy teraz. I Ashante znowu w narożniku, to będzie jeszcze takie kopnięcie w narożniku. Też jestem ciekawy w sumie, czy ten, może powiedzieć, czy ten model Swerve'a ma troszkę inny moveset co do niektórych ruchów na przykład, co do na przykład, nie wiem, finishera czy coś takiego. A zobaczę w sumie właśnie, jakie tutaj ma finishery. Mamy rolling, mamy znaczy House Visit, a to jest House of Call, to się chyba nazywa teraz. Mamy Diving Foot Stomp, to jest taki właśnie Swerve Stomp. I jeszcze mamy te Big Pressure, chyba tak się nazywa ten finisher, który właśnie to jest jako Electric Chair, Half Nelson Driver, to powinno być właśnie Big Pressure, coś takiego, tak to się chyba nazywa, jeśli się nie mylę, więc no w miarę te finishery są dobrze zrobione, jeśli chodzi o Swerve'a. Ogólnie bym powiedział, że tak w rzeczywistości jak się Swerve'a ogląda w akcji, to bym powiedział, że naprawdę ma taki fajny moveset, taki przyjemny dość moveset. Kolejny Chain Wrestling widzimy. I tym razem to Ashante Thee Adonis wygrywa. I czy będzie tutaj cheap shot? Nie będzie, nie będzie tutaj tak samo jak przedtem Swerve też nie zrobił. Irish Whip, uderzenie nie trafia zbytnio. Kolejny unik i teraz Swerve kontruje. I ten będzie super kick skontrowany. Co, teraz nie wiem, co Ashante Thee Adonis zrobił. Mamy exchange, ok. To troszkę dziwnie do tego się jakby, dziwnie do tego weszło jakby do tego exchange'a, no ale okej. Swerve trafia. Teraz się myli po raz drugi już Ashante Thee Adonis. Swerve ponownie trafia, Ashante Thee Adonis trafia. Jeszcze jedna pomyłka, czy będzie? Czy nie będzie? Jeszcze chyba jedno chce uderzenie, okej. Jeszcze jedno uderzenie dostaje i teraz się myli po raz trzeci. I to jest taki coś jak Discus Clothesline w sumie wykonanie Swerve'a. Double foot stomp.
Troszeczkę tej staminy brakuje, ale to nie zatrzyma Swerve'a tutaj, żeby dalej kontynuować uszkodzenia. Teraz będzie to pewnie jakieś kopnięcie na rękę. A to może naprawdę mocno boleć, patrząc na to, jak jest tutaj, można powiedzieć, jakby rozciągnięta Ashante Thee Adonis tuż przed tym kopnięciem. Teraz kolejne kopnięcie i kolejny exchange, no okej. I kolejna szybka pomyłka Ashante Thee Adonisa. I myli się też Swerve, więc mamy tutaj remis, ale już mamy też drugą pomyłkę Ashante Thee Adonisa. Czy będzie to drugi exchange przegrany? No, na razie chcę oberwać ponownie, okej. Trafia jeszcze. Swerve ma już sygnaturę. I tą sygnaturę będzie mógł użyć, bo to jest super kick zrobiony, więc mamy sygnaturę do zrobienia. I to będzie sygnatura, czy będzie to coś w stylu jak House of Call, coś w takim stylu właśnie, jak właśnie ten ruch. Czyli możemy sobie na przykład zrobić, możemy zrobić w sumie double foot stompa może teraz. Ashante Thee Adonis się podnosi, ale to nic, bo to i tak będzie Swerve Stomp zrobiony przez Swerve'a i mamy przypięcie 1, 2 i 3, tak jest, a więc Swerve zgarnia dość łatwe, można powiedzieć, zwycięstwo nad Ashante Thee Adonisem, jego pierwsze zwycięstwo na NXT tutaj na tygodniówce. A Swerve tutaj oferuje handshake do właśnie The Adonisa. No tutaj nie ma żadnej właśnie złej krwi, tak jak mówiłem, przeszłość jest, przynajmniej w rzeczywistości i tutaj właśnie w taki sposób kończymy ten pierwszy pojedynek, więc udany, można powiedzieć, początek Swerve'a, bo cały czas to jest jego początek tutaj na NXT. I pora na kolejny pojedynek. Tutaj w akcji zobaczymy NXT Women's North American Champion, czyli Shotzi. Shotzi wygrała oczywiście na NXT Heatwave walkę, która była triple threatem o pas NXT Women's Championship i dzisiaj będzie miała swój pierwszą, tak naprawdę pierwszą walkę jako mistrzyni na NXT. Na ten moment jeszcze nie wiemy, czy potencjalnie tutaj Shotzi będzie broniła swój pas na NXT Great American Bash, czy nie. Wiemy na pewno, że NXT Women's Championship, tam zobaczymy walkę o pas pomiędzy Sonyą Deville a Sol Rucą, więc to już znamy, że się wydarzy, ale czy właśnie potencjalnie Shotzi, czyli mistrzyni NXT Women's North American, będzie miała swoją pierwszą obronę na Great American Bash na kolejnym Premium Live Evencie NXT. Tego jeszcze właśnie na ten moment nie wiemy. Jedynie wiemy, że Shotzi będzie miała tutaj pojedynek na NXT. Mamy już Shotzi w ringu, więc teraz pora na jej rywalkę w jej pierwszej, można powiedzieć, walce właśnie tutaj jako mistrzyni.
I jej rywalką będzie Jacy Jayne. Jeśli się nie mylę, Fallon Henley walczyła na NXT Heatwave o pas NXT North American Women's Championship. Tak mi się właśnie wydaje, że taki pojedynek widzieliśmy tam, bo już właśnie nie ukrywam, że zapominam, bo to już było kilka tygodni temu mogło to już być NXT Heatwave, ale jeśli dobrze właśnie pamiętam, tam był Triple Threat, gdzie właśnie to Fallon Henley, bo Fallon Henley przegrała z Kelani Jordan na NXT w walce kwalifikacyjnej, no ale dzisiaj właśnie nie zobaczymy Fallon Henley, a zobaczymy inną zawodniczkę z Fatal Influence, a więc Jacy Jayne. I będziemy mogli rozpocząć drugi pojedynek na dziś, a więc NXT Women's North American Champion Shotzi kontra Jacy Jayne w tym pojedynku. No i możemy zaczynać. Tak mówiłem, na razie nie wiemy, czy będzie jakiś pojedynek o pas, czy nie, ale potencjalnie wygranie Jacy Jayne tutaj na pewno mogło być jakąś okazją, jakąś opcją na walkę o pas w przyszłości. Shotzi się myli jako pierwsza, ale tak samo Jacy Jayne się też myli. Jeszcze jedno uderzenie, Shotzi trafia, Jacy Jayne też trafia, Shotzi ponownie trafia. Będziemy mieli tutaj spamowanie kwadratem. W pierwszym pojedynku nie widzieliśmy tego zbytnio, tak Exchange były wygrywane przez jedną osobę, bez tego spamowania. Tutaj Jacy Jayne wygrywa. Fallon Henley, mamy tutaj... Czy Fallon Henley właśnie jedna z tych zawodniczek jest tutaj w tym pojedynku, czy ona tutaj się pojawi? Na ten moment nie wiemy, ale wiemy, że Jacy Jayne wstaje z tyłu, a nie widzi tego Shotzi i to może być duży kłopot dla Shotzi. O, to będzie potężny forearm smash od Jacy Jayne, to jest przypięcie. Czy to będzie koniec tego pojedynku też przy okazji? Co coś później tutaj przychodzi, ale... I rope break ratuje w ostatniej chwili Shotzi, bo możliwe, że nie byłoby kick-outu, więc Shotzi uratowana jeszcze przez rope break, ale no to była duża szansa dla Jacy Jayne przy pomocy właśnie Fallon Henley, więc Fatal Influence może powiedzieć tutaj robi swoje triki, żeby potencjalnie zgarnąć jakieś duże zwycięstwo. Teraz jeszcze Tilt-A-Whirl, to sobie taki bardziej power slam po prostu. Teraz Shotzi nie znajduje jeszcze kontry, chociaż blisko sygnatury. Teraz dobra kontra, taki drop toe hold i jeszcze teraz taki senton w sumie można powiedzieć. Mamy sygnaturę dla Shotzi.
I to będzie sygnatura, tak jest. I trafia Shotzi też przy okazji przypina. Czy będzie miała zwycięstwo w tym pojedynku? 1, 2 i kick out od Jacy Jayne. To jest szansa teraz za to na finisher potencjalnie. Może wyjdziemy tutaj na samą górę i Shotzi z samej góry to będzie senton, trafia Shotzi. Czy to będzie zwycięstwo pierwsze dla nowej mistrzyni? 1, 2 i kick out, a więc jeszcze Jacy Jayne walczy. Widziałem też, dopiero teraz zauważyłem tą krew na twarzy, a w sumie chyba podczas tego potężnego forearm smashu, które zrobiła Jacy Jayne po tym właśnie, po tym distraction, które było przez Fallon Henley, to chyba właśnie wtedy, jeśli dobrze pamiętam, było właśnie to właśnie, że krew się pojawiła, więc no, to było bardzo mocne uderzenie. Teraz Jacy Jayne w narożniku i nie jest w stanie zbytnio się bronić. Shotzi ją teraz podnosi. Irish Whip. Mamy unik. Mamy też drugi unik, miał być znaczy drugi unik, ale się nie udało. Kopnięcie nie trafia. Roll-up w wykonaniu Jacy Jayne. Czy Shotzi z tego wyjdzie? Powinna i tak będzie. Shotzi z tego wychodzi. Nie będzie zwycięstwa po roll-upie. Teraz kontra Shotzi. Kopnięcie nie trafia, Jacy Jayne ją kontruje. I mamy kolejną próbę przypięcia. Czemu nie? Warto próbować, tak jak już mówiłem, potencjalnie wygranie z Shotzią to byłoby na pewno ważne zwycięstwo dla Jacy Jayne. Może właśnie nawet by to było zwycięstwo, które dałoby jej title shota w przyszłości. Teraz Shotzi kontruje, ale kontrę też mamy od Jacy Jayne. Shotzi wypada z ringu. I to będzie próba elbow dropu, ale Shotzi kontruje. Choć Jacy Jayne jest bliska sygnatury finishera, to mogą być jakieś kłopoty dla Shotzi. Teraz próba power bombu, ale to będzie kontra przez Shotzi. I teraz jeszcze takie running enziguri zrobione. Leg drop. Shotzi wraca do ringu. Mamy też liczenie już przez sędziego, mamy już 5. Czy Jacy Jayne da radę wrócić, czy będziemy mieli potencjalnie wygranie przez count? Wydaje się, że Jacy Jayne powinna wrócić, ale nigdy nie wiadomo w sumie. Ale no nie, mamy 7 i będzie powoli wstawać, ale ta Shotzi Suicide Dive nie trafia jednak. Jacy Jayne była tutaj gotowa i przygotowana na to, żeby kontrować. Jeszcze kopnięcie brzucha. Jacy Jayne ma już sygnaturę finisher. Finisher no w sumie jeszcze nie ma, ale za chwilę będzie miała. Irish Whip, czym bardziej rzucona jest po prostu Shotzi. Teraz mamy kolejną, może szansę na count out, tym razem jednak byłoby to wyliczenie mistrzyni. Jacy Jayne przedtem da radę wstać, czy Shotzi da radę wstać? Mamy już, no na pewno nie musi wstać, bo Jacy Jayne sama idzie, a to jest może błąd Jacy Jayne, choć to nie trafia. Aż teraz świetne kopnięcie od Jacy Jayne, to jest jej sygnatura zrobiona. No i kolejna szansa na count potencjalnie, czy może tym razem Jacy Jayne będzie przerywać, czy nie? Na razie nie wiemy, na razie wiemy, że Shotzi leży na ziemi i nie jest w stanie tak szybko się podnieść, ale teraz będzie się podnosić.
I to będzie jakaś próba supleksu chyba poza ring. I tak będzie suplex poza ring w wykonaniu Shotzi. Świetna akcja, a też to dużo na pewno kosztowało samą Shotzi. Też wylądowała tutaj plecami właśnie poza ringiem. A Shotzi ma w tym momencie sygnaturę. Przedtem widzieliśmy sygnaturę poza ringiem Jacy Jayne, teraz zobaczymy sygnaturę poza ringiem w wykonaniu Shotzi. Tak jest, Shotzi trafia. Mamy już 4. Shotzi wraca do ringu. Mamy też 5. Kolejna szansa countout. Było tutaj kilka właśnie okazji na to, żeby ktoś wygrał przez countout i to jest kolejna z nich. Mamy 7. Mamy 8. Jacy Jayne szybko biegnie do ringu, ale wchodzi od razu na finisher Shotzi. I tak jest, Shotzi trafia, to może być zakończenie tego pojedynku. 1, 2 i tak jest, Shotzi zgarnia zwycięstwo nad Jacy Jayne, ale nie było to takie proste, naprawdę nie było to takie proste. Widzieliśmy, że Fallon Henley, w sumie nie wiem, czy to był plan jej, czy Jacy Jayne, pewnie ogólnie Fatal Influence chciało jakoś namieszać i zgarnąć to zwycięstwo dla Jacy Jayne, ale to się jednak nie wydarzyło. NXT Women's North American Champion zgarnia zwycięstwo w jej pierwszym pojedynku jako mistrzyni. Teraz można powiedzieć po części, że właśnie tutaj tą krew sobie obtarło z twarzy, a przed nami teraz już main event dzisiejszego NXT. I mieliśmy mieć main event z udziałem Barona Corbina, czyli NXT World Championa, ale kolejny mamy atak na parkingu. Tym razem ofiarą jest sam NXT World Champion. Widzieliśmy niedawno Je'Vona Evansa, widzieliśmy już kiedyś oczywiście Bookera T, widzieliśmy, to są chyba w sumie jedyne osoby, które widzieliśmy jak na razie, Booker T, Je'Von Evans i Baron Corbin, tak mi się wydaje. Jeśli nie mylę i nie zapominam nikogo, to te trzy osoby były zaatakowane na backstage'u, czyli General Manager, Je'Von Evans, NXT North American Champion i NXT World Champion Baron Corbin. To nie są byle jakie osoby atakowane, to są osoby, które są bardzo istotne dla tego brandu, ale cały czas nie wiemy, cały czas nie jest to wiadome, kto jest osobą, która atakuje i czemu ta osoba w ogóle atakuje tę osobę na NXT, co jest motywem, czemu cały czas to się dzieje. Cały czas nie wiemy, cały czas ten chaos i ten może być niepokój na NXT trwa, bo cały czas nie wiadomo, kiedy ktoś może być zaatakowany i kto właśnie jest osobą atakującą, więc kolejne NXT mamy, gdzie właśnie mamy tutaj atak, więc main eventu niestety tutaj nie zobaczymy z udziałem Barona Corbina. W taki sposób musimy kończyć to NXT. Dzięki wam za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!